Witajcie! Dzisiaj ćwiczenia równoważne na linii. Pierwsze ćwiczenie to przejście w przód i w tył. Pamiętajcie, że każdego ćwiczenia wykonujemy po kilka powtórzeń. Teraz przechodzimy w przód i w tył na paluszkach. Ok, teraz przy każdym kroku unosimy kolano do góry. Teraz za każdym krokiem noga uniesiona w tył. Teraz dla utrudnienia możemy wziąć poduszkę i ułożyć ją sobie na głowie. Tak, z poduszką na głowie możemy powtórzyć wszystkie ćwiczenia, które widzieliście. Teraz bierzemy łyżkę i pomidora. Staramy się iść tak, aby pomidor nie spadł z łyżki. Super, dziękujemy bardzo, zapraszamy do ćwiczeń.